Hejka, w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak zrobić bardzo stabilny krem czekoladowy na bazie ganaszu. Krem ten moim zdaniem idealnie sprawdzi się do tortów, tartaletek albo na przykład monoporcji. Zaczynamy sobie od zagotowania trzystu mililitrów śmietanki. Śmietankę należy gotować do momentu pojawienia się takich bąbelków na powierzchni. Najlepiej, abyście nie przekroczyli temperatury osiemdziesięciu stopni. Gdy śmietanka będzie gorąca, wyłączamy palnik i dodajemy czekoladę. Czekoladę zostawiamy w śmietance na około pięć minut i po tym czasie mieszamy. Czekoladę polecam Wam pokroić na mniejsze kawałki i również polecam Wam używać czekolady o stężeniu kakao maksymalnie pięćdziesiąt procent. Ja tutaj właśnie takiej użyłam. Gdy masa będzie jednolita, przykrywamy folią spożywczą w kontakcie i wstawiamy na minimum sześć godzin. Ja wstawiłam na całą noc do lodówki. Po nocy w lodówce masę przełożyłam sobie do miski, dodałam do niej jeszcze dwieście pięćdziesiąt gramów serka mascarpone i wszystko ze sobą ubiłam. Po ubiciu masa wychodzi naprawdę bardzo gęsta, więc ja dodałam jeszcze osiemdziesiąt mililitrów śmietanki. Ilość śmietanki należy tutaj sobie dopasować w zależności od tego, jakiej dokładnie czekolady używacie. Zwykle bardziej gorzkie czekolady potrzebują więcej śmietanki niż na przykład taka mleczna. Jak widzicie, krem wyszedł bardzo gładki i stabilny i bardzo fajnie używa się go w torcie. Ja w tym torcie łączyłam go z malinową żelką, którą również znajdziecie na moim kanale. Smacznego!